Witam serdecznie. Wczorajsze mocno popołudniowo, wieczorne, nocne podróże zaowocowały takimi oto sprzętami. Ford Transit Courier Focus ST Line, piękny niebieski, w pięknym pakiecie, bardzo dobrze wyposażony. Zacznijmy od brzydszego. Samochód z 17 roku produkcji, w 18 była pierwsza rejestracja, 1.5 TDCi 100-konny. Auto bardzo uniwersalne, bo jest to samochód, nie kurier, mówiłem Transit Connect, kurde, Transit Connect, Courier, Custom, nie do ogarnięcia, Connect. Wróć. Bardzo uniwersalny wóz, bo może służyć jako w tygodniu roboczy sprzęt, a w weekend może zabrać rodzinę. Ma fajne boczne drzwi przesuwne, jest bardzo duży w środku, dzieciaki można pomieścić. Więc taki miały tryb te samochody. Zaczęło się od Berlingo, Citroena Berlingo i Peugeota Partnera w 90 tam chyba szóstym roku. I to już były fajnie jeżdżące samochody. Ford zawsze dobrze się prowadził, miał bardzo dobre zawieszenie, układ kierowniczy i ten jako ciężarówka <clears throat> mega dobrze jeździ. Dieselek, więc wiadomo, że ten moment obrotowy jest większy przy niższych obrotach, więc sprawia frajdę nawet przy 100 koniach mechanicznych. Ja to lubię diesle osobiście. Fajna rzecz, taka charakterystyczna dla Forda, podgrzewana przednia szyba. No i to jest mega opcja, bo czy coś zaparuje nam, czy szron, to broń Boże nie skrobać. I tak nie skrobać, jak nawet nie mamy podgrzewanej szyby, bo trzeba psiukaczem psiukać, a nie skrobać i później mieć porysowano. To tak na marginesie. Ale podgrzewanie, no to już tutaj robi robotę i nie trzeba myśleć o żadnych płynach nawet. W kierownicy jakieś tam guziki od sterowania radiem. No opcja to jakaś tam zwykła, nie wiem, czy to podstawowa, czy nie podstawowa, pewnie podstawowa. Elektrycznie sterowane szyby, przednie lusterka elektrycznie regulowane, pewnie podgrzewane, radio z USB i z zestawem głośno mówiącym, którego nie umiałem uruchomić w drodze. Ma 175 tysięcy, o, bagażnik otwarty. 175 tysięcy, wszystkie przeglądy w ASO, kilkadziesiąt tysięcy kilometrów temu wymieniony motor na gwarancji, nowy, nie jakiś tam nowy z Allegro z nie wiadomo jakim przebiegiem, tylko w Fordzie na gwarancji. Nie wiem z jakiego powodu, w sumie to nieistotne, no wymieniony i tyle. W środku wóz bardzo czysty, ładny, bez jakichś tutaj, nie wiem, niepoorany, nie poszarpany, nie podziurawiony. Taki jest w miarę estetyczny. Idziemy Idziemy dalej. To jest taka szybka prezentacja, żeby się pochwalić, co to wczoraj przyjechało. Drzwi boczne, mega opcja właśnie dla dzieciaków szczególnie, bo przynajmniej jak będą wysiadać, to nie będą tłukły o samochód sąsiedni. Więc i są te drzwi tutaj z dwóch stron. Nie wiem, czy były kuriery z drzwiami jednymi, ale ja mam wspomnienia właśnie z Citroena, jeszcze jak pracowałem w 2000 roku, to wtedy to zdarzało się, w ogóle były takie, że bez drzwi bocznych kompletnie. Później weszły jedne, później drugie były za dopłatą, za 1230 zł, pamiętam. Więc tutaj jest dwoje drzwi, no jest mega wygodnie. No i zobaczcie, no i tu jest po prostu miejsca jak w limuzynie. Jest bardzo dużo. Więc no i wygodnie, normalnie tu się podróżuje. Pełnowartościowy wóz, pomimo że taki niby wół roboczy. Może nie zachwyca wyposażeniem, ale jeśli na tym komuś nie zależy, tylko żeby pracował i jeździł, woził rodzinę, no to to jest idealny sprzęt. Bagażnik trochę jakiś tu syf, trzeba coś tu poszorować, ale nic nie jest pokaleczona ta wykładzina, więc to tylko jakiś tam po prostu brud. Tutaj były jakieś okleiny zabezpieczające właśnie te nadkola, więc został tylko klej. Jest krata, którą można jakoś tam demontować. Ona, nie wiem, o co z nią chodzi, jakaś taka jest, no nie wiem, może już tu trochę mocowanie jest jakieś zdjęte, żeby łatwiej było, pewnie tak, łatwiej, żeby było ją zdjąć i tylko tu jeden jakiś tam zaczep, a to drugi i gotowe. I można kłaść fotele i ładować po dach i nawet widzę, i wtedy rzeczywiście po dach można ładować, bo zobaczcie, tu są uchwyty, więc wtedy też, żeby się kierowcy i pasażerowi przed niemu na głowę nie posypało, no to można tą kratę przenieść za przednie fotele. Wóz ładny, pomimo że roboczy, to ładny, nieporozbijany, niepoobijany. Tu jest jakiś wgniotek parkingowy, a tak dobrze wygląda. Motor pięknie pracuje, pięknie jeździ. Możemy zajrzeć nawet do niego. <clears throat> No, nie wiem, czy tu zaglądałem, czy nie, ale jest motor, jechał wczoraj i jak widać jest. Wszystkie przeglądy w Fordzie, zobaczcie, ostatni 175 z jakimś tam ogonkiem w sierpniu, więc no, odebrałem go po prostu po przeglądzie. I co? No więc tyle, co ja przejechałem, to jest tyle na świeżym oleju. I w czasie jazdy jakoś tam uwag kompletnie do niego nie mam, ani do hamulców. Zresztą hamulce tu macałem, palucha wkładałem, to tarcza jest taka świeżutka, ładna, nowa. Kompletnie bez rantu gumy. Jeszcze niby są, nie wiem, czy to od nowości. Od nowości, 28 tydzień 17. No to jeszcze powiedzmy w miarę jakaś tam, tak czy siak ta opona. No dobra, idziemy do ładniejszego brata.
Zobaczcie tego Focusa. Śliczny wóz. Po prostu jak wszedł, to mi się bardzo podobał ten samochód. I z przodu, i te dupsko takie charakterystyczne, przycupnięte. Dobrze wygląda. No mógłby mieć chociaż z 350 koni, no to już wtedy by jeszcze był fajniejszy. Ale nie ma. Jest to jednolitrówka, która powiem Wam, że i tak, tak jak i Civic jednolitrowy, taki to jedzie normalnie, bardzo dobrze jedzie. Jest moment obrotowy, jest turbo i daje radę normalnie i na autostradzie, i tak po mieście. Nic mu nie brakuje. Ma 125 koni. Tak jak widać, jest to wersja ST Line. Tu ma jakieś kuku, coś postaram się tutaj poprawić. Tutaj reflektor ma też kuku, więc no to muszę kupić, wymienić. Bardzo bogata opcja. Oprócz tego, że ST Line, czyli ma różne tam tutaj jakieś tam dokładki, inne zderzaki i bombowo przez to wygląda, to jeszcze w środku jest napchany po sufit. Łącznie z aktywnym tempomatem, LEDowe reflektory, kamera, nawi, wszystko ma, utrzymywanie w pasie, napchany jest po sufit. Jeszcze head-up ma też. Taki oszukany, nie lubię tych head-upów trochę, bo to takie, zaraz Wam pokażę, wyjeżdża ta szybka jak w Maździe czy tam w Peugeocie, a nie taki prawdziwy wyświetlacz jak jest, nie wiem, w BMW, w Audi, w Volvo, tylko takie, no ale generalnie head-up bardzo lubię, o tak. Co jeszcze? No zajrzymy do środka, no. Deszczyk zaczął padać. Kierownica gruba, skórzana z czerwoną nicią. Fajne fotele też z czerwoną nitką. Składanie lusterek, elektrycznie sterowane szyby razy 4. Tutaj listwa ST Line. Jedno, co mi się nie podoba w tym samochodzie, to ten guzik, no kompletnie bez sensu. O. Ma system bezkluczykowy i ten guzik tutaj jest tak schowany, no po prostu idiotyzm. Tak nieergonomicznie, tak niewygodnie i jeszcze brzydko wygląda do tego. To jakiś taki nie wypał. Zobaczcie, nawet jest indukcyjna ładowarka. Tutaj mamy USB, gniazdko 12-woltowe, skrzynia oczywiście szóstka. Tutaj jest guzik od tego wspomnianego head-upu. Zobaczcie, tu jest ta szybka i możemy, sekundę, chciałem ją schować, ale nie umiem. Ale wygaszę, pokażę Wam jeszcze raz, jak to działa. A teraz się nie schowa. Ja pierniczę. O! Drzwi otworzyłem, to poszło. Więc tak to wygląda. A co tam pokazuje? Pokazuje prędkość, pokazuje jakieś tam znaki. Nie wiem, czy tu coś będzie widać, bo srebrny ten kurier. O, ledwo, ledwo coś tu może będzie widać. O, teraz, teraz, teraz jest. Czyli prędkość i ograniczenia pokazuje.
No i co, duży telewizor, do tabletów już jesteśmy przyzwyczajeni. Niektórzy narzekają, mi to odpowiada, jest ok. Nie jest wbudowany w deskę, jest taki sterczący, no ale jest w porządku. No. Wsteczny zapnę, zobaczcie, tak wygląda kamera. O, ręczny sam się zwolnił, ten elektryczny. Navi, cały ten tutaj telewizor z Bluetoothem, z Apple CarPlayem, to wszystko tutaj jest. Bardzo ładny ten panel klimatyzacji. Jak jechałem wczoraj i nie znałem samochodu kompletnie, gdzie co ma, no to bardzo to upierdliwe, że to jest nisko i nie wiedziałem, jak tutaj co ustawić. No ale z drugiej strony, no jak już się pouczymy, nauczymy, napatrzymy, to później tak naprawdę po ciemku też tutaj da się klikać i po palcu dojdziemy do tego, do czego trzeba. Podgrzewana przednia szyba, podgrzewane fotele, raz, dwa, trzy, kierowca, pasażer. O, podgrzewana kierownica. No właśnie, tak myślałem, że pewnie ma, ale nie wiedziałem, że ma, więc ma. Więc opcja jest naprawdę gruba, aktywny tempomat, tak jak w Hondzie ustawiamy tutaj tą odległość. Nawet zobaczcie, ma czujniki ciśnienia, pokazują, ile ma które koło. No i tu widać jakieś tam braki, coś wyskoczył komunikat, więc muszę zajrzeć. A opony są nówki, są całoroczne z tego roku. <clears throat> Fajne te zegary z tym takim już powiększonym komputerkiem. I jeszcze co, nie powiedziałem Wam, że ten samochód ma instalację gazową. Instalacja gazowa montowana w Fordzie firmy Prince. I tu jest przełączniczek. Teraz ten mój... O, teraz może widać. Bardzo dobrze współgrają te kolory tutaj z tymi wskazówkami. Po prostu ten guzik tu i tu. Guzik wygląda po prostu, jakby była fabryka. Jak jechałem wczoraj po ciemku, mówię, kurde, idealnie po prostu dobrane, więc tak. Tutaj jakiś tam line assist na dźwigience, więc no taki wszystko mający, no po prostu ten samochód. No i jeszcze nie wiem, co to oznacza, czy to naprawdę Bang & Olufsen jest? Zobaczcie. No i gra, szczególnie jak się telefon podłączy, no to dość zacnie. Bardzo ładne te pseudokarbonowe listwy. I tutaj na desce i na drzwiach z tyłu, nie wiem, czy jest z tyłu, nie wiem, nie widzę, ale z przodu na pewno. No dobrze to wygląda. Tutaj jakiś tam podłokietnik taki pseudo skórzany i regulowany. Tutaj jeszcze taki schowek podobny do Civicowego, ósemki, dziewiątki. No i tu jeszcze taki przesuwany ten do regulacji.
No i jeszcze ma co? Ma P i kierownicę, czyli ma najprawdopodobniej samo parkowanie. A, no i jeszcze tu jest guzik, zobaczcie, też od zmiany trybów jazdy. Czyli mamy tryb normalny, nienormalny i mamy tryb sportowy. Więc takie są. No i ta reakcja oczywiście pedału gazu jest no, dużo lepsza tutaj w tym trybie sportowym, ale w normalnym też on się zachowuje bardzo dobrze i normalnie. Reflektory LEDowe, jest automat oczywiście i ma też automat świateł drogowych. Nie ma niestety tutaj tych aktywnych LEDów, tylko takie są zwykłe, znaczy zwykłe, no po prostu nie wycina, tak? Czyli przełącza tylko ten automat między dziennymi mijania i drogowymi. Więc tak, żaden czek tu się nie świeci, nie ma co stękać na instalację gazową, jeździ się za darmo. Zobaczcie, wczoraj z trasy 7,6, no to przeliczcie sobie 7,6 na 100 km i po 3 zł, czy tam 3,10, no to zobaczcie, jaki to jest wynik. Nawet niech będzie 8 razy 3, mamy 24. 24, czyli 24 zł 100 km, no więc można jeździć pół darmo, no, a jeździ wzorowo, ani tu nic te obroty nie skaczą, nic nie czuć na tyłku, żeby nierówno pracował, żadnej czkawki nie miał przez te 500 km. No super jeździ, wzorowo po prostu. Dobra instalacja zamontowana w ASO i z jakimś tam doświadczeniem już ileś lat montują i działa. Więc taki oto sprzęt. Możemy zajrzeć jeszcze pod maskę. O, na dwa razy, patrzcie jak w BMC. I nie ma już tego zabezpieczenia, tam tylko od razu dźwignienką otwieramy. To wygodne, fajne, bo tak to w każdym samochodzie trzeba szukać i jeszcze się wybrudzić. Więc o tak to wygląda. Ecoboost. Niektórzy mówią, że to jest to, co w Hondzie, ale chyba nie właśnie. No, jedni mówią tak, drudzy nie. Ja już trochę zgłupiałem, no ale podobno, że nie, no. Że nie. No i ładne dzienne LEDy. Super wygląda ten Focus. Piękny, spodoba mi się naprawdę. I Fordy ekstra się prowadzą. No to jest od lat, od czasów, nie wiem, Escorta z lat 90., później Focusa. No Focus to już w ogóle był szał, jak wszedł jedynka i to charakterystyczny klik, ten klik kierunkowskazów, to pamiętam po dziś dzień, jak byłem na jeździe próbnej u jakiegoś tam dealera. No dobra, bo trochę długo. Dziękuję bardzo za uwagę. Jeśli ktoś dotąd dotrwał, jak nie, no to trudno, to nie usłyszy podziękowań. Do zobaczenia.